Młody Jasiu zobaczył w gazecie, że w mieście otwarto agencję towarzyską. Po chwili pyta tatę. Tato, a co dokładnie robi się w takiej agencji? Zakłopotany ojciec odpowiada: no, ogólnie rzecz biorąc, można stwierdzić, że robi się tam człowiekowi dobrze. Następnego dnia Jasiu dostał od ojca pieniądze na kino, ale zamiast na film udał się do agencji towarzyskiej. Dzwoni do drzwi i otwiera mu nieco zdziwiona panienka. Co tu, chłopczyku, chciałeś? No chciałem, żeby mi zrobić dobrze. Oczywiście mam pieniądze. Panienka zaprosiła Jasia do środka, zaprowadziła go do kuchni, ukroiła 3 wielkie pajdy chlebka, posmarowała je kremem czekoladowym. Po godzinie Jasiu wraca do domu i krzyczy: Mamo, tato, byłem w agencji towarzyskiej. Ojciec o mało nie spadł z krzesła. Mamie oczy na wierzch wyszły. Minus i co? Pytają Jasia po krótkiej chwili. Dwie zmogłem, ale trzecią już tylko wylizałem.